Auuu, znacie ten głos? No przecież, że tak. Z tej strony Cyber Wolf.
Weź, Wyszło wzięci.
A to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Agario. To już piąty odcinek. Dzisiaj jest wrzucany już czwarty odcinek Zagrajmy w Agario, a myślę, że tego piątego też uda mi się wrzucić. Za to, że przez około 5 dni nie był wrzucany żaden odcinek. Chciałbym się zrewanżować, wrzucając 5 odcinków. W ogóle od godziny chyba no, zjedli mnie. Teraz to trudno idzie. Boże, ilu ich tu jest?
Gdzie jedziesz?
O, przemknąłem się między nimi. O, dog. Widziałem go w paru poprzednich odcinkach.
No idą.
Kto?
Wiesz to było? Kto?
Kto? Kto mnie dzisiaj zje? Kto? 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 Oj. Powiększył się w ostatniej chwili, no ale...
O.
Obama. O, zjadłem kogoś, nawet nie wiem kogo. No. Zjadli mnie, no. To chyba już ostatnia moja próba na ten odcinek, no bo nie lubię ginąć. No, nie, no jeszcze raz spróbuję, bo to byłoby za krótkie. Może kiedyś, bardzo kiedyś uda mi się w końcu wygrać. Ej, no teraz sam w niego weszłem. Akurat mikrofon poprawiałem, to wiecie. Ruszaj, ruszaj, ruszaj. Ruszaj, ruszaj. Ruszaj, Cyberwolfie, rośnij w siłę.
Agario to bardzo ciekawa gra. Zawsze umie nas czymś zaskoczyć. Zjedz albo zostań zjedzony.
Obama jest większy od ciebie.
Ruszaj, rusz. No to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie, lajkujcie, postujcie.
Weź te pasy.
A wraz z wami był tutaj Cyber Wolf. Cześć i czołem, żegnajcie. W następnym odcinku spróbuję przeżyć. Żegnajcie.